Teraz do wybranego produktu w naszym sklepie dodamy tak zwane atrybuty. Przejdźmy na chwilkę do strony frontowej. Wybierzmy sobie na przykład kategorię nagrywarki. Oczywiście tutaj mamy tylko jeden produkt. Załóżmy, że chcemy w naszym sklepie oferować dwie różne wersje tego produktu. Będą się na przykład one różniły kolorem obudowy, z tym, że jeden z tych kolorów będzie nieco droższy. Teoretycznie moglibyśmy sobie utworzyć dwa zupełnie odrębne produkty i klient po prostu podczas zakupu musiałby wybrać jeden z tych dwóch produktów. My jednak chcemy sobie dodać tak zwane atrybuty, czyli klient będzie mógł po prostu wybrać sobie wersję produktu z tej samej jednej strony. No to przejdźmy sobie do naszego panelu administracyjnego. Znajdujemy się w katalogu. No i tutaj mamy taką pozycję grupy i atrybuty. Oczywiście klikniemy teraz w tym miejscu. Będziemy musieli zdefiniować dwie rzeczy. Grupę atrybutów, czyli nazwę, oraz dodać atrybut do grupy, czyli dodać tak zwaną wartość. W naszym wypadku nazwa to będzie kolor. Czyli klikamy sobie na pozycję dodaj grupę atrybutów, wpiszemy sobie nazwę, na przykład kolor obudowy. Zauważmy, że musimy tę nazwę powtórzyć. Po prostu jedna nazwa będzie przechowywana w całym systemie, natomiast druga nazwa będzie widoczna dla klienta od strony frontowej. A więc te nazwy mogą być identyczne, mogą się również od siebie różnić. My sobie wpiszemy identyczne nazwy, czyli kolor obudowy. No i teraz po prostu klikamy na przycisku zapisz, żeby nasz atrybut zatwierdzić. Mamy więc atrybut w nazwie kolor obudowy i teraz dodamy do niego dwie różne wartości. Na przykład jeden kolor to będzie kolor biały, a drugi to kolor czarny. Musimy teraz kliknąć na drugiej pozycji, dodaj atrybut do grupy. Mamy więc grupę kolor obudowy i wpisujemy pierwszą wartość. Pierwsza wartość to będzie kolor biały. Oczywiście klikamy teraz na przycisku zapisz, żeby zatwierdzić. No i dodajemy jeszcze drugą wartość, czyli klikamy znowu w tym miejscu. Tym razem będzie to oczywiście kolor czarny. Wpisujemy czarny, klikamy na zapisz i popatrzmy, co udało nam się utworzyć. Mamy nazwę grupy kolor obudowy. Jeśli klikniemy w tym miejscu, to widzimy, że przypisane są tu dwie wartości, kolor biały oraz kolor czarny. Oczywiście możemy sobie tutaj kliknąć, jeśli chcemy wprowadzać jakieś zmiany. Możemy sobie również wartości oraz grupy usuwać, klikając na czerwonej ikonce. My tego jednak nie będziemy robili, te atrybuty będą nam teraz potrzebne. Mamy zdefiniowane kolory, no to musimy je teraz przypisać do odpowiedniego produktu. Przejdziemy więc do edycji tej nagrywarki. Powracamy do katalogu, odnajdujemy nasz produkt i klikamy w tym miejscu, żeby przejść do edycji. Mamy tutaj taką zakładkę o numerze trzy, kombinacje atrybutów.
Rzeczywiście pojawiła się grupa kolor obudowy. No to teraz wybierzmy jakiś konkretny atrybut, niech to będzie to kolor biały. Wybraliśmy kolor i klikniemy na przycisku dodaj, czyli kolor obudowy biały. No i teraz musimy sobie zmodyfikować właściwości. Załóżmy, że kolor obudowy biały będzie miał taką samą cenę jak sam produkt. Przejdźmy na chwilkę do zakładki Info, popatrzmy na cenę tego produktu, sto osiemdziesiąt trzy złote. A więc przy kolorze białym nie będziemy zm-, niczego zmieniali, upewnijmy się, że pozycja wpływ na cenę to brak, czyli tutaj nic nie wpisujemy. Po prostu klikniemy sobie na pozycję dodaj ten atrybut. Chwilkę musimy poczekać, przejdźmy trochę na dół. Rzeczywiście mamy kolor obudowy biały, nie mamy żadnej zmiany ceny. Teraz sobie dodamy drugi atrybut o nazwie czarny i tutaj już będziemy nieco modyfikowali cenę. Załóżmy, że obudowa w kolorze czarnym będzie droższa o dziesięć złotych. A więc wybieramy pozycję kolor czarny i klikamy na przycisku dodaj. Teraz musimy sobie ustalić odpowiedni wpływ na cenę. My sobie wybierzemy wzrost i wybierzemy wzrost o dziesięć złotych, czyli ko-, obudowa w kolorze czarnym będzie kosztowała sto dziewięćdziesiąt trzy złote. Teraz po prostu klikamy na przycisku dodaj ten atrybut. I znowu chwilkę musimy poczekać, aż całość zostanie przeładowana. Rzeczywiście, na liście pojawiły się obydwie wartości. Kolor obudowy biały, nie mamy żadnej zmiany ceny. Kolor obudowy czarny, cena podwyższona o dziesięć złotych. No to przejdźmy sobie teraz do naszego produktu i oczywiście musimy całość odświeżyć. Rzeczywiście, pojawiła się taka rozwijana lista. Domyślny atrybut, czyli kolor biały, nie wpływa w żaden sposób na cenę. Cena w dalszym ciągu wynosi sto osiemdziesiąt trzy złote. Rozwijmy jednak listę i wybierzmy kolor obudowy czarny. Rzeczywiście, cena automatycznie została podwyższona o dziesięć złotych, czyli w tym wypadku mamy sto dziewięćdziesiąt trzy złote. Zwróćmy jeszcze uwagę na jedną bardzo ważną rzecz. Niezależnie od tego, jaki kolor obudowy wybierzemy, to zawsze mamy dostępną tylko jedną sztukę. Powróćmy do naszego panelu administracyjnego. Zauważmy, że ustawienia ilości przypisane do danego atrybutu nadpisały nam te ogólne ustawienia ilości dla całego produktu. Tutaj mamy dwójkę i nie możemy tej dwójki zmienić. Nie możemy wpisać innej wartości, ponieważ do każdego z tych dwóch atrybutów przypisaliśmy tylko po jednej sztuce produktu. A więc teraz sobie spróbujemy tą ilość nieco zmienić. Przechodzimy do kombinacji atrybutów i edytujemy atrybut kolor biały. Klikamy w tym miejscu, druga ikonka od prawej. No i wpiszemy sobie inną ilość sztuk. Wpiszemy sobie na przykład pięć sztuk dla koloru białego i musimy jeszcze całe zatwierdzić, klikając na przycisku modyfikuj kombinację tych atrybutów. Kolor biały został zaktualizowany, teraz mamy pięć dostępnych sztuk. No to jeszcze sobie klikniemy w tym miejscu i wyedytujemy kolor czarny. Kolor czarny został załadowany. Tutaj wpiszemy sobie na przykład cztery. Będziemy więc mieli pięć sztuk w kolorze białym oraz cztery sztuki w kolorze czarnym, a więc łącznie dziewięć sztuk całego produktu.
Klikamy oczywiście w tym miejscu, żeby zatwierdzić wszystkie zmiany. Popatrzmy na listę, rzeczywiście pięć sztuk w kolorze białym i cztery sztuki w kolorze czarnym. Jeśli teraz przejdziemy do zakładki Info i popatrzymy na ilość, no to będzie wyświetlana prawidłowa ilość, czyli dziewięć sztuk, a więc pięć białych i cztery czarne. Możemy sobie teraz przejść do podglądu naszego sklepu, odświeżyć całość i rzeczywiście teraz liczba dostępnych sztuk jest wyświetlana prawidłowo. pięć dla koloru białego i cztery dla koloru czarnego.